Tak naprawdę to są te elementy, które w Unity są widoczne od razu na pierwszy rzut oka, te trzy elementy, natomiast wewnętrznie ten komponent transform zajmuje się też obsługą hierarchii, czyli wiązaniem obiektów w hierarchię. Cześć, witaj w minikursie Podstawy Unity. Kurs składa się z kilkunastu lekcji pokazujących i tłumaczących podstawy pracy z jednym z najbardziej popularnych silników do tworzenia gier i aplikacji, zarówno 3D, jak i 2D. Wszystkie lekcje w tym minikursie pochodzą z większego kursu tworzenia gier FPS w stylu retro pod tytułem Stwórz Remake Gry Doom w Unity. Mam nadzieję, że ten minikurs da Ci chociaż trochę wartości i jeśli tak, to proszę kliknij łapkę w górę. Jeśli to Cię zainteresuje i będziesz chciał więcej, to nie zapomnij zasubskrybować kanału. Pamiętaj też o dzwoneczku. Dzięki temu dowiesz się o każdym nowym filmie. Natomiast jeśli uznasz, że chcesz i możesz wesprzeć finansowo to, co robię, to pod każdą lekcją tego minikursu znajdziesz informację, w jaki sposób możesz to zrobić. Nie przedłużając, zapraszam do materiału z tej lekcji. Game Object, czyli po naszemu obiekt gry lub obiekt w grze, to bardzo ważny koncept w całym tym komponentowym podejściu do tworzenia gier. Jest to taki kontener na komponenty, taki worek, do którego wrzucamy różne komponenty i jego zachowanie, wygląd i to, jaką funkcję pełni w grze, zależy właśnie od rodzaju komponentów, jakie do tego worka wrzucimy. Edytor Unity posiada wiele wbudowanych obiektów, a w zasadzie szablonów zawierających odpowiednie komponenty, za pomocą których możemy tworzyć obiekty na scenie. Możemy to zrobić za pomocą trzech menu. Jedno znajduje się tutaj, Game Object. Mamy tutaj listę kategorii obiektów oraz w ramach kategorii różne obiekty, które możemy utworzyć. Tak naprawdę są to szablony obiektów, jakie możemy sobie utworzyć. Drugie miejsce to jest panel hierarchii i tutaj ten obok plusika ten trójkącik. Jak sobie go rozwiniemy, to widzimy też tą samą listę kategorii oraz odpowiednich szablonów do tworzenia obiektów. No i trzeci sposób to prawy klawisz myszy tutaj w panelu hierarchii. Również tutaj na dole mamy tą samą listę. Zatem, aby utworzyć obiekt, wybieramy go po prostu z listy. Dla przykładu utwórzmy sobie jakiś obiekt z tej kategorii obiektów trójwymiarowych, na przykład ten pierwszy z brzegu sześcian. Jak widzimy, utworzył nam się tutaj nowy obiekt na scenie. Również w panelu hierarchii go widzimy. No i od razu jest zaznaczony, dlatego w oknie inspektora widzimy jego komponenty. No i w ten sposób możemy sobie tutaj dodawać do sceny nowe obiekty.
Po zaznaczeniu możemy je sobie przesuwać, umieszczać w różnych miejscach na scenie. Pod prawym klawiszem myszy po zaznaczeniu obiektu mamy różne opcje, takie jak Rename, czyli zmiana nazwy. Po wciśnięciu możemy zmienić sobie nazwę tego obiektu. Duplicate, czyli klonowanie. Tak, w ten sposób sobie możemy te obiekty klonować. Mamy również tutaj opcję Delete do usuwania obiektów lub możemy też po zaznaczeniu wcisnąć po prostu na klawiaturze Del. Tak samo klonowanie możemy zrealizować kombinacją klawiszy Ctrl-D. Zaznaczamy obiekt i wciskamy Ctrl-D, co klonuje nam obiekt, który był zaznaczony. To samo możemy zrobić również w okienku sceny. Po zaznaczeniu obiektu klikamy Ctrl-D, on powstaje w tym samym miejscu, dlatego nie widzimy, żeby coś tutaj nam się utworzyło nowego. Widzimy to jedynie tutaj na razie w tym okienku, w tym panelu hierarchii. Natomiast zaraz po przesunięciu widzimy, że powstał nam drugi obiekt. Znowu Ctrl-D, przesuwamy. No i w ten sposób możemy sobie tworzyć nowe obiekty na bazie już istniejących. Tutaj w panelu hierarchii możemy sobie te obiekty reorganizować, to znaczy możemy sobie na przykład po wciśnięciu lewego klawisza myszy na danym obiekcie, on się zaznacza, ale jeżeli trzymamy sobie ten klawisz, to możemy teraz myszką, jeżdżąc w górę i w dół, zmieniać położenie tego obiektu. Tutaj podpowiada się taka linia niebieska, która nam pokazuje, gdzie ten obiekt zostanie umieszczony w momencie, kiedy puścimy lewy klawisz myszy, na przykład tutaj. W ten sposób możemy sobie tutaj reorganizować układ tych obiektów w hierarchii. Możemy również układać sobie obiekty w taką strukturę drzewa. Wystarczy, że zaznaczymy jakiś obiekt, przytrzymamy lewy klawisz myszy i przy tym przesuwaniu, tak jak przy reorganizacji, puścimy lewy klawisz myszy, ale będąc na innym obiekcie. Wtedy tworzy nam się coś takiego, to oznacza, że ten obiekt jest obiektem nadrzędnym, a ten obiekt jest obiektem podrzędnym. Czyli teraz, jeśli zaznaczę ten obiekt nadrzędny, przesuwając go, jak widać, obiekt podrzędny tutaj lata razem z nim, razem z tym nadrzędnym. Analogicznie dalej teraz ten obiekt nadrzędny znów mogę sobie powiązać z tym obiektem, a ten obiekt powiązać sobie Tu mieliśmy jeszcze tą sferę, tutaj na przykład. No i teraz, jeśli zaznaczymy sobie tą sferę, to widzimy, że wszystkie te obiekty są razem powiązane. Jeśli zaznaczymy sobie tą sferę, tak, tą tutaj w kolejności tą drugą, to widzimy, że tylko te dwie kolejne są z nią powiązane. To znaczy one nadal są razem powiązane, ale poruszamy tym obiektem tutaj, a on jest nadrzędny wobec tych dwóch obiektów. Więc jeżeli nim poruszamy, to te dwa obiekty podrzędne poruszają się razem z nim. Dalej, jeżeli zaznaczymy ten obiekt i on jest nadrzędny wobec tylko tego jednego tutaj obiektu, no to tylko ten jeden będzie razem z nim się poruszał. Natomiast jeśli znów wrócimy i zaznaczymy ten główny obiekt, który tworzy, jak zwiniemy, to widzimy, że on tworzy jak gdyby korzeń tego drzewa, to poruszają się wszystkie razem. Możemy teraz sobie na przykład ten sześcian również tutaj do hierarchii dorzucić, na przykład w tym miejscu. I widzimy, mamy teraz taką strukturę, że ta sfera jest obiektem nadrzędnym i poruszają się te wszystkie, łącznie z tym sześcianem, który właśnie dołączyliśmy. Po rozwinięciu mamy drugą sferę, która porusza również tym sześcianem i tymi podrzędnymi sferami. Natomiast jeśli zaznaczymy tutaj, widzimy, że ten sześcian i ta sfera są jak gdyby na tym samym poziomie. Ta sfera ma jeszcze dalej obiekt podrzędny, ten sześcian już nie. Jeśli zaznaczę teraz tą sferę, która ma tylko jeden podrzędny obiekt, to tylko ten jeden podrzędny obiekt będzie się razem z nią poruszał. Sześcian już się nie porusza, gdy poruszam tą sferą. No i w ten sposób możemy sobie właśnie budować takie drzewiaste struktury, co się przydaje do tego, żeby składać z tych takich prostych obiektów, nie tylko tych tutaj wbudowanych w Unity, ale również obiektów, które będziemy sobie, obiektów czy też modeli trójwymiarowych, które będziemy sobie importowali do Unity. No i możemy sobie za pomocą tej struktury budować obiekty bardziej skomplikowane. Po zaznaczeniu obiektu tutaj pod prawym klawiszem myszy w tym menu kontekstowym mamy jeszcze takie opcje jak Select Children, służące do tego, że jeżeli jesteśmy na obiekcie nadrzędnym, po kliknięciu automatycznie zaznaczają nam się wszystkie obiekty podrzędne. Jeśli sobie staniemy tutaj, to zaznaczą nam się tylko te podrzędne wobec tego obiektu, który był zaznaczony, używając tej funkcji.
Dalej mamy również opcję Set as Default Parent. Służy ona do tego, żeby oznaczyć obiekt jako domyślny rodzic dla nowo powstałych obiektów. Można ustawić tylko jeden taki obiekt w scenie. Jeśli zaznaczymy sobie teraz, no, na przykład tą sferę, ona się robi, ta nazwa taka wyboldowana, pogrubiona. No i teraz jeżeli sobie, czy tu z projektu będziemy przeciągali jakieś obiekty bezpośrednio na scenę, czy tutaj tworzyli, na przykład utworzę sobie teraz jeszcze jeden sześcian, o, automatycznie wskoczył nam on tutaj w tą hierarchię, do tej sfery. Tak, usunę go sobie. Dalej mamy tutaj też takie opcje jak Create Empty. To służy do tego, żeby tworzyć obiekty puste. Nazwijmy go empty, żebyśmy wiedzieli, gdzie on jest, który to jest obiekt. No i jak widzimy, obiekt ten nie posiada żadnych komponentów, oprócz tego jednego komponentu transform. Natomiast jeszcze mamy taką opcję, zaznaczmy sobie na przykład ten cylinder, Create Empty Parent. I to jest to samo co to, czyli tworzy nam pusty obiekt, ale powoduje, że ten obiekt, który mamy właśnie zaznaczony, stanie się automatycznie obiektem podrzędnym do tego nowo utworzonego. Czyli jeśli sobie tutaj kliknę Create Empty, to on tworzy się pod tym cylindrem w hierarchii, tak, staje się obiektem podrzędnym. Usunę go teraz. Natomiast jeśli będąc na tym cylindrze wybiorę tą drugą opcję, Create Empty Parent, to mam sytuację, a tu jeszcze miałem zaznaczone, żeby automatycznie wszystkie przypisywały się do tego cylindra tutaj na górze. Zróbmy jeszcze raz. Zaznaczam ten cylinder i pierwsza opcja Create Empty tworzy nam obiekt podrzędny do tego, który był zaznaczony. Natomiast ta druga opcja Create Empty Parent tworzy nam obiekt pusty, ten empty, ale jako nadrzędny wobec tego obiektu, który był zaznaczony. Bardzo przydatne to jest w pewnych sytuacjach, kiedy będziemy sobie tam tworzyli obiekty i będziemy chcieli takie hierarchie tworzyć. Ok, musimy jeszcze wyjaśnić pewne kwestie związane z tym podejściem komponentowym oraz podejściem do obiektów. W takim tradycyjnym podejściu komponentowym nie występuje w ogóle coś takiego jak obiekt. Mamy tylko różne typy komponentów oraz ich listy w systemie. Tutaj dla przykładu mamy taki typ komponentu transform przechowujący transformację. Mamy typ komponentu rigid body, obsługujący fizyczność obiektów oraz mamy typ komponentu light, obsługujący świecenie. No i mamy w systemie listy tych komponentów. Te komponenty mają oprócz wielu innych pól, mają takie pole jak identyfikator, oznaczone tutaj jako ID. Ten identyfikator to może być dowolny napis, ale najczęściej stosuje się liczby. Na przykład takie, które pełnią rolę właśnie identyfikatorów. I taki identyfikator oznacza, tak jak tutaj w tym przypadku ten 105, że ten komponent jest przypisany do obiektu o identyfikatorze o numerze 105. Podobnie ten komponent oraz ten komponent. To oznacza, że te trzy komponenty, ten transform, ten rigid body i ten konkretny komponent light, tworzą jak gdyby taką grupę, którą możemy nazwać obiektem. Analogicznie ten komponent oraz ten komponent, który w polu ID ma wpisaną liczbę 245, możemy przyjąć, że tworzy nam taką grupę, którą możemy nazwać obiektem o identyfikatorze 245. Analogicznie ten, jak i ten. Ten tutaj, jak widzimy, identyfikator 273 występuje tylko tutaj w tym komponencie. Oznacza to, że taki wirtualny obiekt o identyfikatorze 273 składa się tylko z tego jednego komponentu, tego światła. Zatem w tym podejściu takim oryginalnym nie występują żadne struktury w pamięci komputera, które definiowałyby nam obiekty, które zawierałyby jakieś ich właściwości czy funkcje. Są tylko te listy komponentów, no i tak umownie przyjęte jest, że identyfikatory w tych komponentach definiują nam to, że pewne komponenty są w jakiejś relacji ze sobą i traktujemy, że tą relacją jest właśnie istnienie jak gdyby obiektu. W innym podejściu komponentowym mamy z kolei taką sytuację, że istnieją w pamięci komputera struktury definiujące nam, określające nam konkretne obiekty. Taka struktura zawiera oprócz jakiegoś identyfikatora lub częściej nazwy obiektu wiele różnych innych jego właściwości oraz przede wszystkim listę komponentów, z jakich dany obiekt się składa. Tak, ten obiekt, no tutaj dałem te same identyfikatory, te same numerki jak na poprzednim slajdzie, żeby pokazać, że to jest analogia, natomiast równie dobrze mogłyby być tu nazwy. Samochód, samolot, lampka i tak dalej.
W tym poprzednim przypadku tworzenie nowego obiektu polega na tym, że tworzymy pierwszy komponent, z jakiego on się składa i nadajemy temu komponentowi jakiś identyfikator. No i już mamy utworzony obiekt. Tak naprawdę fizycznie jest to w pamięci komputera utworzony tylko komponent, no i ta liczba oznacza, że traktujemy to, jakby był ten komponent przypisany do tego konkretnego obiektu. Jeżeli chcemy dodać więcej komponentów do tego obiektu, to po prostu tworzymy je w pamięci, tak, na liście odpowiedniego typu komponentu i wypełniamy to pole ID tym samym kodem, tym samym identyfikatorem. Warto zwrócić uwagę, że w tym podejściu nie ma możliwości utworzenia obiektu pustego. Zawsze musi istnieć przynajmniej jeden komponent, który będzie tutaj w tym polu ID przechowywał jakiś numer określający, że istnieje taki obiekt. Nie da się natomiast utworzyć obiektu pustego, który nie miałby żadnych komponentów. W tym drugim podejściu jest to jak najbardziej możliwe, ponieważ sam obiekt jest strukturą. Możemy utworzyć instancję takiej struktury, takiej klasy, nadać jej nazwę lub identyfikator i nie przypisywać żadnych komponentów. Mamy wtedy taki obiekt pusty. Co prawda nie będzie on realizował żadnych funkcji, natomiast można taki utworzyć i po prostu te komponenty dynamicznie przypisać w późniejszym czasie. Unity wykorzystuje to drugie podejście, ale też z pewną modyfikacją. W Unity mamy takie założenie, że każdy obiekt musi posiadać komponent transform. Ten odpowiedzialny za przechowywanie transformacji obiektów, czyli pozycji, obrotów oraz skali. Tak naprawdę to są te elementy, które w Unity są widoczne od razu na pierwszy rzut oka, te trzy elementy, natomiast wewnętrznie ten komponent transform zajmuje się też obsługą hierarchii, czyli wiązaniem obiektów w hierarchię. W tym podejściu, tak jak w tym poprzednim tutaj, w pamięci komputera są tworzone instancje odpowiednich klas reprezentujące konkretne obiekty. One mają też swoje właściwości, mają tam na przykład ten parametr określający, czy obiekt jest widoczny i wiele innych właściwości. Mają listy komponentów do nich przypisanych, przy czym w Unity jest tak, że na tej liście po utworzeniu obiektu zawsze automatycznie jest przypisywany ten komponent transform. Nie da się go usunąć, musi on po prostu istnieć. Z czego to wynika?
Otóż Unity bardzo silnie polega tutaj na tej scenie. Wszystkie obiekty, które znajdują się w grze, które są przez silnik obsługiwane, muszą znajdować się tutaj na scenie. Tu mamy tą scenę i wszystkie te obiekty, jak sobie ją zwiniemy, widzimy, że wszystkie obiekty, które do tej pory utworzyliśmy, znajdują się, są przypisane do tej sceny, znajdują się na tej scenie. Po to, żeby można było je tutaj zaznaczać, żebyśmy je tutaj widzieli w tym, w tym, w tym lub w tym miejscu, dany obiekt musi mieć jakieś informacje o swojej lokalizacji oraz być może informacje o kątach obrotu, żeby silnik wiedział, w jaki sposób taki obiekt wyświetlić. Dodatkowo, jak już wspomniałem, ten komponent transform tam wewnętrznie zajmuje się również tymi powiązaniami w hierarchię. Zawiera wskazanie na obiekt nadrzędny oraz listę obiektów podrzędnych. Dzięki temu można właśnie budować takie drzewiaste struktury i układać w ten sposób, komponować w ten sposób sobie z prostszych obiektów takie bardziej złożone. Właśnie dlatego twórcy Unity przyjęli taką zasadę, że każdy obiekt nowo utworzony, nawet taki pusty, będzie z automatu miał przypisywany ten komponent transform. Dzięki temu możemy sobie od razu taki obiekt, czy to pokazać tutaj na scenie, gdzie on się znajduje, czy to wiązać w hierarchię, łączyć z innymi obiektami. I dlaczego o tym wspominam w ogóle? Tutaj być może patrząc tutaj na tą hierarchię, na tą scenę, nie ma to jak gdyby wielkiego znaczenia, to o czym teraz mówiłem, to, że ten komponent jest automatycznie tutaj przypisywany. Natomiast chciałem, żebyś o tym już teraz wiedział, bo gdy zajmiemy się programowaniem, to wtedy będzie miało większe znaczenie i nie chciałem już później wtedy wracać do tego tematu. Także zapamiętajmy, że rozwiązanie Unity, jeżeli chodzi o to komponentowe podejście, jest właśnie takie, że każdy nowo utworzony obiekt posiada ten komponent transform z automatu, no i możemy na tym polegać z kodu, kiedy będziemy się odwoływali do różnych komponentów danego obiektu, to możemy być pewni, że ten komponent zawsze będzie przypisany do obiektu. I tak jeszcze wracając do tych slajdów, tutaj w tym podejściu, gdzie mamy w pamięci komputera instancję klasy reprezentującą każdy z tych obiektów, Mamy możliwość w tych obiektach nie tylko przechowywać różne właściwości, ale też i funkcje. Między innymi funkcje do zarządzania komponentami. Funkcje, które będą potrafiły wyszukać konkretnych komponentów w danym obiekcie oraz funkcje, które będą w stanie zapewnić komunikację pomiędzy komponentami. No być może nie tych komponentów, które tutaj widzimy, ponieważ te komponenty pochodzą z listy tych wbudowanych w Unity i one są już przez twórców zaprogramowane, ale jak będziemy sobie tworzyli swoje własne komponenty ze skryptów, pisząc kod, to tam istotne będzie, żeby te różne nasze komponenty były w stanie się ze sobą komunikować. Natomiast tutaj w tym rozwiązaniu, ponieważ obiekty nie istnieją jako fizyczne struktury w pamięci komputera, no nie można do nich przypisać żadnych właściwości, ani tym bardziej funkcji. Tą komunikację pomiędzy komponentami oraz zarządzanie samymi komponentami realizuje się tutaj zupełnie inaczej, poprzez tak zwane systemy. Pisze się specjalne systemy, które zajmują się odpowiednimi typami komponentów i tak naprawdę te systemy komunikują się pomiędzy sobą. Ale jest to zagadnienie na już zupełnie inny kurs. To na tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. W kolejnej zajmiemy się trochę komponentami.